Ten statek jest duży. Tak samo duży jak mój aparat. No już myślałem, że powiesz coś innego. A skąd ty wiesz, jaki on może być? Zapewne masz go po starym. A starego pelikan jest niedorozwinięty.
Niedobrze mi!
Ciekawe, ile waży taki statek. Wejdź na wagę, to się dowiesz, hehe.
Coś ty powiedział?
Tu nie możesz mi nic zrobić.
Za chwilę puszczę pawia!
Bo co, małpo?
Bo cię wyrzucą za burtę, a nie umiesz pływać. Foko.
Oglądałeś Titanica?
Tak, a co?
Za chwilę pobawię się w górę lodową.
Nie wytrzymam!
Jesteś taka wielka, że idealnie pasujesz do roli góry lodowej. Nie warcz, mamuśka! Idź pochilluj bombę.
Plum?
Ja pierdolę, wyskoczyła! Ona jest nienormalna? Nie no, muszę powiedzieć kapitanowi. Może mają, nie wiem, jakiś dźwig, żeby ją wyciągnąć. A ty, stary, co robisz? Masz chorobę morską?
Nie! Niedźwiadek za dużo miodu zjadł!
Jakiego miodku?
Miodku w puszce!
Musimy mamuśkę ratować, bo wyskoczyła za burtę!
Uwaga, uwaga, przed nami ogromna góra lodowa w kształcie kobiety.
Co? Witam, farmazony! Gnojcu, ostrzegałam!
Ewakuacja, za chwilę nastąpi zderzenie z górą.
Nie! Chodź do mamusi!